Takie ciekawostki, miejscowość Kożuchów, skrzyżowanie z asfaltem i osiedle. A tu zobaczcie, co biegnie w tej kostce. Biegną tory. Jadę sprawdzić, dokąd te tory mogły biec. <laughs> Niesamowite. Czy to jest wąskotorówka? Prawdopodobnie jest to wąskotorówka. W oddali przed nami budynek wyglądający na obiekt stacyjny. A to wygląda mi na jakieś tory, no. Nie chcę być inaczej. Kto się ze mną nie zgodzi? Nie wyrywali, tylko je przykryli takimi blachami. Pójdziemy zobaczyć. Ale chopki tu, kurde, urwie mi dupę zaraz. Ścieżka rowerowa. Tutaj na pewno biegła kiedyś jakaś droga kolejowa. Co to, to nie ulega wątpliwości. Mamy tam jakieś takie garaże. Kurde, te cholerne płyty poukładane. Dobra, tu zawinę. Teraz jedziemy drogą tak jakby wzdłuż tej ścieżki rowerowej, którą biorę za trasę kolejki. Oczywiście jest Kożuchów, jest napis na murze. Obiekt dawnego budynku stacyjnego, dworca. O, jest. No, proszę bardzo. Proszę bardzo. Jest dworzec. Sala bankietowa, jakaś stacja Kożuchów zrobiona w miejscu magazynów. Coś chcieć pięknego. Równia stacyjna. Jest. Kolejki już nie ma. Kolejki już nie ma. Tam biegła ścieżka kolejki. Fajna rzecz. Podejdziemy tam jeszcze. Rampa załadowcza. Jest. Teraz jest parkingiem.
Załadowcza taka przeładunkowa, być może tutaj była bocznica, odbijała. Można było przeładowywać. Tak, tu była bocznica na bank. Tu się kończyła. Budynek samej stacji. Pójdziemy tam. Zobaczymy, jak to wygląda z poziomu torów. Tu była kolejna rampa, kolejna bocznica do magazynów przy stacji. A jak nic, to była kiedyś kolej. Pewnie jakaś wąskotorówka leciała. To są jeszcze takie z peronu elementy przy peronie, przy torze. Aż tam daleko w jedną, tam w drugą. Stacja Kożuchów. Ale miejsce, ho, ho, wspaniałe. A ja chodzę po torach dawnych. I stąd właśnie odbijała kolej w kierunku centrum miejscowości. Może były tam jakieś magazyny, może jakieś zakłady coś produkujące. To trzeba by to było zweryfikować. Jestem nieprzygotowany jak zawsze. Poziom filmu ekstremalnie żaden. Tam mamy jakieś zakłady, warsztaty. W tej chwili nie mam pojęcia, co to jest. My jesteśmy na tej rampie załadunkowej. 1,5 metra w górę. Tu był jakiś kozioł oporowy lub jakiś drewniany podkład, który ewentualnie zatrzymywał ten skład. Jedna z bocznic i druga z bocznic też na pewno podchodziła aż pod sam budynek, pod te magazyny przeładunkowe, czy jak to nazywać. Super sprawa. Wchodzę właśnie na tą kolejną platformę załadunkową. Widać jeszcze nawet ślady farby na tym progu peronu, na tym progu tej wyładowczej rampy. Tutaj także dochodziła bocznica środkowa. Kończyła swój bieg tu lub dalej. No tego teraz nie jestem w stanie stwierdzić. Jak dla mnie to biegła ona aż tam gdzieś do końca.
Murek został postawiony. Nie było go. Tak, to musiało wjeżdżać. Ta rampa się ciągła aż tam do końca. Ha, ha, ha. Udało mi się wejść do holu, do poczekalni. Mamy bagażówkę. Główne wejście. Tam już nie będziemy wchodzić. Są to mieszkania prywatne, ale to się ustało. To super. Świetnie. O, elementy skrajni peronowej leżą wokół. <laughs> Czyli taki dworzec towarowo-osobowy, wąskotorowy. Polecimy jeszcze kawałek tą drogą, która tym torowiskiem, który idzie w drodze, ale tam widziałem do skrzyżowania, a dalej już niestety droga została przebudowana, jest asfalt, no ale jeszcze podjedziemy, jak już tu jesteśmy. Jadę sobie teraz dawnym torowiskiem. Zaraz dojedziemy do skrzyżowania z drogą główną. Zobaczymy, jak sprawa ma się dalej. No nic, przejechałem drogą, po której ewentualnie mogły iść te tory. Dojechałem aż do kolejnego w tej chwili przejazdu torowego głównego szlaku. A myślę, że w tych miejscach, gdzie teraz są te garaże, może tam, gdzie stoją te bloki, do których zaraz podjedziemy, mógł być tam jakiś zakład. Tu też większe magazyny, może gdzieś tam. Jedzie przed nami policja na wprost nas, tak więc ja się rozłączam.
Jadę z tego Kożuchowa w stronę Żagania. Minąłem już przynajmniej ze 3 przejazdy takie drogowe. Dojeżdżam aktualnie do miejscowości, która zwie się jak Stara Kopernia. Jest to miejscowość, do której przyjechałem, gdyż z głównej drogi przyciągnęła mnie ta pozostałość stacji, która się tutaj znajduje. Jestem teraz na takiej rampie załadunkowej. Widać tutaj torowisko jedno. Tutaj dojeżdżała bocznica w celach rozładunkowych. Tam widać torowisko drugie, czyli na jakimś etapie po drodze w którejś miejscowości musiało się to zmieniać z jednego na dwa. Może uda mi się podjechać, żeby zobaczyć resztki torów, ale to chyba była kolej pełnotorowa, a przed nami już budynek samej stacji, przystanek, czy jak to się tam nazywa. A tutaj też stał jakiś budynek. Już nic po nim nie zostało. Może jakiś magazyn. O, zapach stacji. To co lubię. Znaczy jak to co lubi, mi się przynajmniej dobrze kojarzy. Jest jakieś wejście. Jeśli ktoś by chciał skoczyć 2,5 metra w dół. No może dwa. To chętnie zapraszam. Była jakaś nastawnia, na pewno tutaj szły te wszystkie, wiecie, naciągi. Myślę, że szło one tędy, tym kanałem. Stara Kopernia. Budynek zamknięty. No mógłbym się tam wcisnąć, kurczę, po tym całym, tą całą piwnicą może by mi się udało tam wejść. O, po nasypie zostały tylko kamienie. Tu zostały tylko kamienie. Nie ma nawet podkładów. Obok tor numer 2. No tak stawiam, że były to dwa tory. No. Nie chce mi się wierzyć, że to, co widzimy tutaj, nie było miejscem, w którym biegły tory. O, oczywiście jest kruszywo.
Jakże widoczny peron. Miejsce między torami. Może to nie był peron stricte. Chociaż szerokość mogło być peronem. Jakieś podkłady tam leżące. Proszę bardzo. Tak, tu musiały iść te wszystkie ustrojstwa do sterowania semaforami, zwrotnicami i innymi nastawniami. Budynki przylegające. Sama stacja pewnie została zamieniona na miejsce mieszkalne. Tutaj mieszkańcy mieli jakieś grille, jakieś posiadówki. Oczywiście lampę zostawiłem w aucie. A są kanapy. Taka kanciapa. Kurczę, super sprawa. Można sobie to było przygrillować. Ale to już pewne wydarzyło się po zamknięciu tej linii. A jakieś zwierzaki też tutaj sobie hodowali. Króliki, tym podobne. Tutaj coś uległo spaleniu. Był to garaż. Nic ciekawego do pokazania, choć był kanał. Kanał, coś czego teraz mi tak brakuje. Dobrze. Do samej stacji chyba raczej no nie wejdziemy, no chyba że tą piwnicą. Komu się chce cisnąć? No mi się trochę nie chce. Powiem szczerze. Jeszcze nie wywalili, kurczę, żadnej dziury do wejścia, no bez sensu, naprawdę. Powinna już być dziura zrobiona, żeby można było wejść. Tu jest ładne wejście. Słoiki. Jestem widziany z tamtych budynków jak na dłoni, jak to się mówi. Chyba gorszego miejsca do wejścia to nie ma niż tutaj z przodu. Dobra, nie będziemy atakować na siłę, skoro jest zamknięte. Nie będę skakał po jakichś piwnicach.
Kurczę. Obiekt jeszcze ma swoje zasilanie w sieć energetyczną. Jak jest jakaś czujka czy coś, to za kawałek stacji będę płacił za nielegalne wtargnięcie. Szkoda, że tu nie płacą za te śmieci, które ktoś wywozi. Tutaj już nie ma winnych. Już tam nie wspomnę, co się dzieje, bo dramaturgia po całości. To chyba równia stacyjna, czy jak to się nazywa. I rampa przeładunkowa. Zwróćcie proszę uwagę, ostał się jeszcze niemiecki oryginalny napis z nazwą stacji Kupper. Wspaniały artefakt. Opuszczamy już miejscowość Stara Kopernia. Dojeżdżamy do przejazdu w poziomie drogi. Mamy dwa tory, dwa komplety torów kolejowych, pełnowymiarowe. Na lewo Żagań, na prawo kierunek Kożuchów. Brzmię może teraz troszkę jak kolega z kanału Mikol, którego subskrybuję i z tego miejsca serdecznie pozdrawiam. Człowiek zajmuje się właśnie tematami kolejowymi. Trzeba by go może zainteresować tą opuszczoną linią. On to by pokazał każdy przepust, każdy wiadukt. Póki co dojeżdżam praktycznie do swojego miejsca przeznaczenia. Wam dziękuję za obejrzenie tego nieplanowanego materiału. Pozdrawiam i do następnego. Cześć.